Słuchaj mnie bardzo uważnie, bo to, co zaraz usłyszysz, może całkowicie odwrócić sytuację w twoim życiu. Przez te wszystkie lata myślałeś, że narcyz w twoim życiu jest silny, dominujący, niezwyciężony. Ale ja ci powiem coś, co zmieni wszystko. Oni są najsłabszymi ludźmi na tej planecie. Tak, dobrze słyszysz. Ta osoba, która przez lata cię terroryzowała, manipulowała, kontrolowała każdy twój ruch, ma aż dziesięć krytycznych punktów słabości, które możesz wykorzystać przeciwko nim. I nie mówię tu o jakichś skomplikowanych psychologicznych grach. Mówię o konkretnych, sprawdzonych metodach, które sprawią, że to ty będziesz miał kontrolę. Dzisiaj poznasz dokładnie te dziesięć lęków, które paraliżują każdego narcyza na świecie. Dowiesz się, jak ich użyć tak skutecznie, że nigdy więcej nie będą mogli cię skrzywdzić. To nie teoria, to twoja broń przeciwko tym, którzy myśleli, że zawsze będą mieli nad tobą przewagę. Bo wiesz co? Freud miał rację, gdy mówił, że narcyzm to nie siła. To desperacka próba ukrycia największych słabości, a ja pokażę ci każdą z nich. Gotowy na to, żeby odzyskać swoją moc? Zaczynamy. Pierwsza słabość, której narcyz nie może znieść, to bezpośrednie, konkretne pytania. Brzmi niewiarygodnie, prawda? Ale posłuchaj. Narcyz żyje w świecie wymyślonych historii, przesadnych osiągnięć i zmyślonych sukcesów. Całe ich ego opiera się na tym, że nikt nie będzie kopał głębiej, nie będzie weryfikował faktów. Gdy zadajesz konkretne pytanie wymagające konkretnej odpowiedzi, ich świat zaczyna się walić. Gdzie dokładnie pracowałeś? Kto może to potwierdzić? Pokaż mi dowód tego, o czym mówisz. Te proste zdania wprowadzają ich w stan paniki, bo nagle nie mogą kontrolować narracji, nie mogą kłamać bez ryzyka wykrycia. Widziałeś kiedyś, jak narcyz reaguje na takie pytania? Natychmiast przechodzi do ataku. Dlaczego mnie przesłuchujesz? Nie ufasz mi? Jesteś paranoiczna. To nie gniew, to strach. Czysty, prymitywny strach przed odkryciem prawdy. Jak to wykorzystać? Od dziś zadawaj konkretne pytania o wszystko, co ci mówią. Nie agresywnie, ale stanowczo. Żądaj dowodów, szczegółów, konkretów. Zobaczysz, jak szybko stracą pewność siebie i zaczną się wycofywać. A nawiasem mówiąc, zanim przejdę do kolejnej słabości, która sprawi, że będą się ciebie bać, jestem bardzo ciekawa, z którego miasta słuchasz. Wzorce narcystyczne różnią się w zależności od kultury i chciałabym wiedzieć, czy te słabości są równie skuteczne w twoim regionie. Teraz przejdźmy do słabości, która może sprawić, że narcyz straci sen na całe tygodnie. Słuchaj uważnie.
Bo to może być najsilniejsza broń, jaką posiadasz. Dla narcyza różnica między nienawiścią a obojętnością jest ogromna. Nienawiść to wciąż uwaga, reakcja, energia. Obojętność to śmierć emocjonalna. Narcyz nie może istnieć bez twojej reakcji. Każda łza, każdy krzyk, każda próba obrony to dla niego jak tlen. Gdy przestaniesz reagować, gdy staniesz się dla niego tak emocjonalnie neutralna, jakby w ogóle nie istniał, jego świat się zawala. Wyobraź sobie, że przez lata karmiłeś potwora swoją uwagą, swoim bólem, swoimi emocjami. Byłeś źródłem energii, a on był emocjonalnym wampirem. Ale co się dzieje, gdy nagle wyłączasz to źródło? Gdy stajesz się tak nudna, przewidywalna i niereaktywna, że jesteś dla niego całkowicie bezużyteczna? Oni całkowicie tracą nad tobą kontrolę. I nic nie przeraża narcyza bardziej niż świadomość, że jest kompletnie bezsilny wobec twoich emocji. Będą skalować ataki, wymyślać nowe dramaty, tworzą nawet fałszywe kryzysy. Wszystko w desperackiej nadziei wywołania jakiejkolwiek reakcji. Ale gdy będziesz konsekwentna w tej obojętności, stanie się coś potężnego. Zobaczą, że są całkowicie impotentni wobec ciebie. A to jest coś, czego narcyz po prostu nie może znieść. Jak to robić? Gdy coś ci opowiadają, odpowiadaj krótko. Aha, okej, i zmieniaj temat. Gdy próbują cię sprowokować, reaguj, jakby opowiadali ci o pogodzie. Gdy desperacko szukają twojej uwagi, kieruj ją dosłownie na cokolwiek innego. Pokażesz im, że twój świat istnieje doskonale bez nich w centrum. I to jest rzeczywistość, której po prostu nie mogą tolerować. Ale czeka cię jeszcze bardziej niszcząca broń. Teraz dotykamy sedna ich największych lęków. Narcyz nie postrzega cię jako niezależnej osoby z własnymi myślami i potrzebami. Widzi cię jako rozszerzenie siebie, jako obiekt, który istnieje tylko po to, żeby dawać mu to, czego potrzebuje. Gdy grozisz odejściem, gdy ustanawiasz prawdziwe granice, gdy mówisz dotąd i ani kroku dalej, nie kończysz po prostu związku. Zagrażasz zniszczeniu całego jego systemu przetrwania emocjonalnego. To jak odbieranie tlenu komuś, kto nie umie oddychać sam. Narcyz nigdy nie rozwinął zdolności do samoregulacji emocjonalnej. O ile emocjonalnie zdrowi ludzie potrafią sami się pocieszać, motywować i doceniać, narcyz całkowicie zależy od zewnętrznych źródeł tych podstawowych funkcji. Widziałeś, co się dzieje, gdy wreszcie decydujesz, że masz dosyć? Najpierw niedowierzanie.
Nie mówisz poważnie. Potem desperackie obietnice. Zmienię się, wszystko będzie inaczej. Następnie szantaż emocjonalny. Jeśli mnie zostawisz, nie wiem, co ze sobą zrobię. I w końcu, gdy nic nie działa, totalna wojna. Oczernianie, manipulowanie innymi, groźby. Całe to erratyczne, desperackie zachowanie nie wynika z miłości czy prawdziwego doceniania ciebie. Wynika z czystego przerażenia zostaniem sam na sam z własnymi myślami, z własną pustką, z tym głosem wewnętrznym, który ciągle mówi, że nie są wystarczający. Jak to wykorzystać? Ustanawiaj mocne granice i przygotuj się na ich utrzymanie, bez względu na to, jak dramatyczna będzie reakcja. Gdy poczują, że naprawdę jesteś gotowa odejść, że to nie pusta groźba, ale rzeczywista decyzja, ich desperacja stanie się oczywista. Ale uwaga, to najniebezpieczniejszy moment. Narcyz przyparty do muru może stać się skrajnie destrukcyjny. Ale następna słabość jest jeszcze bardziej niszcząca. Wyobraź sobie, że twój najgorszy sekret zostaje ujawniony przed wszystkimi ludźmi, których opinii zależy ci najbardziej. Dla narcyza to nie jest po prostu zły dzień. To emocjonalny Armagedon. Publiczna krytyka trafia w najgłębszy rdzeń ich terroru, bo jednocześnie niszczy dwa fundamentalne filary ich istnienia. Starannie skonstruowany wizerunek i zdolność kontrolowania cudzych percepcji. Narcyz nie potrzebuje tylko podziwu. Potrzebuje być postrzegany jako lepszy, wyjątkowy, nietykalny. Całą swoją tożsamość zbudował na przekonaniu, że inni widzą go jako niezwykłego. Gdy ten obraz pęka publicznie, nie tracą tylko statusu, tracą poczucie tożsamości. Co sprawia, że publiczna krytyka jest tak niszcząca? Po pierwsze, obnaża ich przed publicznością jako omylnych. Po drugie, odbiera im kontrolę nad narracją. Po trzecie, tworzy precedens, gdzie inni mogą dalej kwestionować. Po czwarte, zmusza ich do konfrontacji z rzeczywistością, że ich przedstawienie nie jest tak doskonałe, jak wierzyli. Widziałem narcyzów mających kompletne załamania, gdy zostali publicznie skonfrontowani ze swoimi sprzecznościami. Mowa ciała zmienia się natychmiast. Pot, jąkanie, defensywna agresywność lub w skrajnych przypadkach dosłowna ucieczka z sytuacji. Zwróciłeś uwagę, jak ich osobowość zmienia się, gdy są sami w porównaniu z obecnością innych ludzi.
Prywatnie mogą być okrutni, wymagający, obelżywi, ale publicznie, szczególnie przed ludźmi, którzy nie znają ich prawdziwej natury, transformują się w najczarującą wersję siebie. Ta różnica istnieje, bo na głębokim poziomie wiedzą, że ich rzeczywiste zachowanie jest nie do przyjęcia. Publiczna krytyka grozi obnażeniem tej dwoistości i zniszczeniem lat budowania wizerunku. Jak to wykorzystać? Nie chodzi o publiczne upokarzanie ich, ale o niechronienie ich wizerunku, gdy sami go kompromitują. Jeśli kłamią przy innych, nie kryj ich. Jeśli są niespójni publicznie, zadawaj wyjaśniające pytania. Gdy próbują przedstawić ciebie jako problem, zachowaj spokój i przedstaw fakty. Kluczem jest pogoda. Podczas gdy oni się emocjonalnie rozpadają, ty pozostajesz merytoryczna i spokojna. Ale kolejna słabość jest jeszcze bardziej pierwotna. Czy kiedykolwiek próbowałeś sprawić, żeby narcyz szczerze przeprosił? Żeby przyznał się do szkody, którą wyrządził, bez obwiniania innych, bez bagatelizowania, bez odwracania kota ogonem? Jeśli próbowałeś, dotknąłeś jednego z ich najgłębszych lęków, prawdziwej odpowiedzialności emocjonalnej. Żeby zrozumieć, dlaczego ich to tak przeraża, musisz pojąć coś fundamentalnego o sposobie działania ich umysłu. Narcyz zbudował całą swoją tożsamość wokół bycia wyjątkowym, lepszym, niezdolnym do znaczących błędów. Wzięcie prawdziwej odpowiedzialności za emocjonalną szkodę, którą wywołują, to nie tylko przyznanie się do błędu. To przyznanie, że są zdolni być okrutnymi, destrukcyjnymi, zwyczajnymi. To dlatego ich przeprosiny są tak charakterystyczne. Przepraszam, że tak się poczułeś. Żałuję, że źle zrozumiałeś. Przepraszam za moją reakcję, ale ty mnie sprowokowałeś. Wszystkie te frazy mają coś wspólnego. Całkowicie unikają prawdziwej odpowiedzialności, tworząc pozory przeprosin. Prawdziwa odpowiedzialność emocjonalna wymaga trzech elementów, których narcyz uważa za przerażające. Rozpoznanie konkretnych skutków swoich działań, odczucie prawdziwej empatii dla wyrządzonego bólu i zobowiązanie się do zmiany zachowania bez wymówek. Każdy z tych elementów bezpośrednio zagraża ich systemowi psychologicznego przetrwania. Jak wykorzystać ten lęk na swoją korzyść? Gdy próbują dać ci pseudo-przeprosiny, nie akceptuj ich. Odpowiedz czymś w stylu: potrzebuję, żebyś konkretnie przyznał, co zrobiłeś i jak to na mnie wpłynęło, bez wyjaśnień, dlaczego to zrobiłeś. Utrzymuj twardą pozycję w tej kwestii. Możesz też używać konkretnych pytań. Możesz mi powiedzieć dokładnie, która część twojego zachowania była błędna? Jak myślisz, że się poczułem, gdy to robiłeś? Co będziesz robił inaczej następnym razem?
Każde z tych pytań popycha ich w ten przerażający teren prawdziwej odpowiedzialności. Ich dyskomfort będzie rósł wykładniczo, bo będziesz wiedział dokładnie, czego próbują uniknąć. Ale następny lęk dotyka czegoś jeszcze bardziej pierwotnego. Jeśli istnieje coś, co może sprawić, że narcyz kompletnie straci panowanie nad sobą, to porażka, której nie może ukryć, wytłumaczyć ani zrzucić winy na innych. Widoczna porażka to ich emocjonalna kryptonit. Dla emocjonalnie zdrowej osoby porażka to część rozwoju. To informacja, nauka, pokora. Dla narcyza porażka to namacalny dowód na to, że nie są tym, za kogo się podają. To pęknięcie w zbroi, które pokazuje, że są tak samo ludzcy, omylni, zwyczajni, jak reszta z nas. Ale nie wszystkie porażki wpływają na nich jednakowo. Radzą sobie z prywatnymi porażkami, bo mogą przepisać historię, znaleźć kozłów ofiarnych lub po prostu zaprzeczyć. To, co ich niszczy, to porażka, którą inni widzą, weryfikują i pamiętają. Zwróciłeś uwagę, jak reagują, gdy popełnią oczywisty błąd w obecności innych ludzi? Pierwsza reakcja to nie przeprosiny czy korekta, to atak. Mogą obwiniać system, inne osoby, zewnętrzne okoliczności, cokolwiek oprócz siebie. Ta natychmiastowa defensywna reakcja to ich mechanizm przetrwania wpadający w panikę. Widoczna porażka jest szczególnie niszcząca, bo nie mogą jej kontrolować retrospektywnie. Gdy inni ludzie byli świadkami błędu, niekompetencji czy ignorancji, nie mogą już manipulować percepcją rzeczywistości. Prawda istnieje niezależnie od ich narracji. Jak wykorzystać ten lęk na swoją korzyść? Nie chroń ich wizerunku, gdy ponoszą porażkę. Jeśli popełnią błąd publicznie, nie wymyślaj dla nich wymówek. Jeśli nie wiedzą czegoś, co twierdzą, że wiedzą, zadawaj konkretne pytania ujawniające ignorancję. Możesz też używać dokumentacji. Zachowuj wiadomości, maile, konkretne obietnice. Gdy zawodą, przedstaw dowody w sposób spokojny i rzeczowy. Ich niezdolność do zaprzeczenia lub przepisania historii wprowadzi ich w stan widocznej paniki. Najskuteczniejsze jest utrzymanie neutralnego, profesjonalnego tonu podczas przedstawiania faktów. Im spokojniejsza będziesz, tym bardziej oczywista stanie się ich nieproporcjonalna reakcja emocjonalna. Ale lęk, który nadchodzi teraz, sięga jeszcze głębiej. Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego ranka i zdajesz sobie sprawę, że absolutnie nikt na świecie o tobie nie myśli, że twoje życie, osiągnięcia, całe istnienie nie wpływa na życie innych ludzi.
Dla ciebie czy dla mnie mogłaby to być ciekawa refleksja filozoficzna. Dla narcyza to najgorszy koszmar stający się rzeczywistością. Lęk przed nieistotnością wykracza poza strach przed byciem ignorowanym czy porzuconym. To egzystencjalny terror odkrycia, że nigdy nie byli tak ważni, jak sądzili. To uświadomienie sobie, że świat funkcjonuje idealnie bez nich, że ich wkład był zbędny, że ich obecność nie była tak kluczowa, jak sobie wmawiali. Ten lęk jest szczególnie niszczący, bo atakuje centralną fantazję, która utrzymuje ich psychikę przy funkcjonowaniu. Przekonanie, że są wyjątkowi, niepowtarzalni, niezastąpieni. To coś więcej niż zwykła obojętność. To pokazanie im, że w ogóle się nie liczą. Zwróciłeś uwagę, jak ciągle muszą przypominać ci, jak bardzo są ważni? Bez mnie to by nie działało. To ja utrzymuję tę rodzinę przy sobie. W mojej pracy nikt inny nie potrafiłby robić tego, co ja robię. Te stwierdzenia to nieprzypadkowa arogancja. To desperackie mantry przeciwko terrorowi bycia zwyczajnymi. Nieistotność jest dla nich tak przerażająca, bo oznacza, że całe ich życie było kłamstwem. Jeśli nie są wyjątkowi, to cały ból, który sprawili, cała energia zainwestowana w utrzymywanie wizerunku, wszystkie związki, które zniszczyli, gądząc za podziwem. Wszystko było daremne. Ten lęk wyjaśnia, dlaczego eskalują zachowanie, gdy czują, że tracą na znaczeniu. Wolą być nienawidzeni niż ignorowani, wolą tworzyć dramaty niż być zapomniani, wolą negatywną uwagę niż całkowitą obojętność. Jak wykorzystać ten lęk na swoją korzyść? Przestań sprawiać, że czują się wyjątkowi czy niepowtarzalni. Gdy opowiadają ci o swoich osiągnięciach, odpowiadaj neutralnie. Gdy szukają walidacji za bycie inni, traktuj ich jak każdą normalną osobę. Najbardziej skuteczne jest pokazanie poprzez swoje działania, że twoje życie poprawia się, gdy nie są w jego centrum. Gdy zobaczą, że jesteś szczęśliwsza, bardziej produktywna i spokojna bez ich ciągłego dramatu, zostaną skonfrontowani z niszczącym faktem, że może nie byli tak ważni, jak sądzili. Ale następny lęk dotyka sedna tego, jak postrzegają świat. Oto coś, o czym prawdopodobnie nigdy nie pomyślałeś. Narcyz ma paniczny lęk przed prawdziwą empatią. Nie dlatego, że nie potrafią czuć, ale dlatego, że gdy naprawdę poczują, ich cały świat się zawala.
Żeby to zrozumieć, musisz pojąć, że prawdziwa empatia wymaga dwóch rzeczy, które niszczą narcystyczny system przetrwania. Uznania, że inni ludzie mają ważne doświadczenia emocjonalne niezależnie od nich oraz poczucia emocjonalnej odpowiedzialności za skutki swoich działań. Narcyz może udawać empatię, gdy mu to pasuje. Może mówić właściwe słowa, robić odpowiednie miny, nawet wydawać się szczerze zatroskany. Ale to empatia kognitywna. Rozumieją intelektualnie, że powinni coś czuć, więc udają, że czują. Prawdziwa empatia to co innego. Oznacza naprawdę odczuwanie bólu drugiej osoby, jakby był twoim. Oznacza niemożność skrzywdzenia kogoś, bo jego ból staje się twoim bólem. I tu jest problem. Gdyby narcyz poczuł prawdziwą empatię dla wszystkich ludzi, których skrzywdził, poczucie winy byłoby tak niszczące, że ich psychika nie potrafiłaby sobie z tym poradzić. To wyjaśnia, dlaczego często stają się jeszcze okrutniejsi zaraz po takich momentach. To sposób szybkiego zamknięcia tej drzwi i powrotu do bezpiecznego stanu emocjonalnego odłączenia. Jak wykorzystać ten lęk na swoją korzyść? Gdy musisz ich skonfrontować, nie atakuj wizerunku ani ego. Zamiast tego opowiadaj konkretne historie o tym, jak ich działania wpłynęły na prawdziwych ludzi. Nie mów o sobie, mów o innych. Wiedziałeś, że twoje dziecko płakało każdej nocy po tym, jak na nie krzyczałeś? Twój pracownik powiedział mi, że ma koszmary związane z pracą. Możesz też używać pytań zmuszających do rozważenia perspektyw innych. Jak myślisz, że się poczuła, gdy jej to powiedziałeś? Potrafisz sobie wyobrazić, co on musiał pomyśleć? Cel to nie sprawienie, żeby czuli empatię na stałe, prawdopodobnie nie potrafią, ale aktywowanie tych okazjonalnych momentów, gdy bariera obronna słabnie i czują prawdziwy ciężar swoich działań. A teraz nadchodzi najniszczycielszy lęk ze wszystkich. Jeśli myślałeś, że poprzednie lęki były intensywne, przygotuj się. Najgłębszy, najbardziej pierwotny i niszczący lęk narcyza to absolutna samotność. Nie tymczasowe bycie samemu, ale zrozumienie, że są fundamentalnie sami we wszechświecie. Dla emocjonalnie zdrowej osoby samotność może być nieprzyjemna, ale do zniesienia. Mamy wewnętrzne zasoby, potrafimy się pocieszyć, możemy znaleźć spokój we własnym towarzystwie. Dla narcyza samotność to bezdenną studnia egzystencjalnej pustki.
Dlaczego? Bo nigdy nie rozwinęli prawdziwej relacji z samymi sobą. Ich ja to sztuczna konstrukcja stworzona po to, żeby imponować innym. Gdy nie ma innych do walidowania tej konstrukcji, zostają z niczym. Tylko pustka, niepewność i ten wewnętrzny głos, który ciągle mówi, że nie są wystarczający. Absolutna samotność to nie tylko fizyczne bycie samemu. To zrozumienie, że wszystkie ich związki są transakcyjne, że nikt ich naprawdę nie zna, że nikt by ich nie kochał, gdyby wiedział, kim naprawdę są. To niszczące uświadomienie, że całe życie spędzili budując fałszywe połączenia z fałszywymi wersjami siebie. Zwróciłeś uwagę, jak zawsze muszą być otoczeni ludźmi, działaniami, hałasem, dramatem, jak nie potrafią po prostu usiąść w ciszy bez tworzenia jakiegoś rodzaju stymulacji. To dlatego, że cisza zmusza ich do konfrontacji z tą wewnętrzną samotnością, która ich przeraża. Jak wykorzystać ten lęk na swoją korzyść? Stopniowo wycofuj każdą formę emocjonalnego połączenia. Nie z dramatem czy konfrontacją, ale z rosnącą obojętnością. Przestań być powiernikiem, publicznością, źródłem ich dramatu. Stań się osobą fizycznie obecną, ale emocjonalnie nieobecną. Najbardziej niszczące jest to, że ta ich samotność jest samozadana. Nie są sami, bo życie jest niesprawiedliwe, czy bo nie znaleźli właściwych ludzi. Są sami, bo systematycznie niszczyli każde prawdziwe połączenie, jakie mogli mieć. Teraz znasz dziesięć najbardziej niszczących lęków narcyza. Nie jesteś już tą bezbronną osobą chodzącą po skorupkach jajek. Teraz rozumiesz dokładnie, jak działa ich umysł i co najważniejsze, jak się chronić. Używaj tej wiedzy mądrze. Nie po to, żeby stać się jak oni, ale żeby odzyskać swoją moc i zagwarantować, że nigdy więcej cię nie będą kontrolować. Twoje życie może się całkowicie zmienić od dzisiaj i masz wszystkie niezbędne narzędzia w swoich rękach.